Po 3 latach żeśmy się spotkali, dzisiaj akurat, żeby zawody odbyć. No to dzisiaj tak robimy akurat w celach zabawy niż tak regulaminowo, nie? Ale na przyszły rok już będziemy zawody regulaminowo robić. Bierze udział OSP Drzonowo, OSP Biały Bór, OSP Sępólno, OSP Grabowo. I z młodych biorą OSP Grabowo, Sępólno i Biały Bór. Dzisiaj konkurencje to będą tutaj, jak widzieliśmy, biegną z wężami, z motopompy odpalają, przewracanie pachołków i w tarcze, nie? No i teraz mamy konkurencję, będziemy mieli dla najmłodszych naszych drużyn. Mamy nagrody takie skromne, dla naszych najmłodszych to mamy, nie ma wygranych, wszyscy są równi i dostaną medale i małe upominki, a dla najstarszych mamy puchary.